Za pustelnika cielą drzewami ukryty, słyszałem tajemniczą spowiedź tej kobiety. O szczęście teraz z panem złotej tajemnicy mógłbym ją z pleciowej skorzystać więści. Albowiem mojemu panu wiernie odpowiedzieć, albo okropną opowieść wyrazem skrzedzić, jak piesek kieplusty pani drżowe ucho. A zobaczę skarbnicę tego zamku usuchą, jak czoło armatu wraca Balladyna. Mogę mieć tej jej skarbie szczęśliwą godzina, staje się na stronie.
Balladyna. Wchodzi głęboko rozmyślona. O wszystkim wie ten człowiek stary. Powie drzewom. Drzewa będą rozmawiać o tym w głuche noce. Aż straszna wieść urośnie. O, bieże wy myślicie. Jak dzieci nierozumiane cieniu się lękacie. Ten starzec słowa moje łączy, składa, zbiera i mówi, być nie może, ta kobieta młoda nie zabiła. A jeśli wie, jeśli pewny, a któż w taką rzecz może uwierzyć, jak w pacierz? Ale jeśli uwierzyła, jeśli przechodniowi zabłąkanemu opowie straszną zbrodnię pani, nie wymówiła nazwisko, zlęka się jej prostak, zemsty możnego pana, a może jeśli dobre serce ma starzec, na końcu języka, znajdzie litośną radę. No cóż szkodzić, a może już zapomniał, a ja nierozsądne, myślę o czym ten starzec myśleć już poprzestał. Bo i czymże ja jestem, aby mną się ludzie zajmowali, śledzili, chcieli gubić. Piekło! Tysiącem słów nie mogę zabić tego człowieka. Ona wie, on wie, no cóż, poszła do tego człowieka, straciłem się, szatańską rękę mnie zawiodła. I pomyśleć, że gdyby nie te odwiedziny, starzec byłby jak owe ludzie miliony, których nigdy na świecie nie spotkałbym. Myśleć, że ta sama godzina trwożyć myśli pełne. Byłbym jak wczoraj, godziny i może spokojniejsza, bo wszak wiele by się strachu przez jeden dzień zawarło tajemniczą ciszy. Teraz wszystko na nowo, odradzać się z twarzą okropniejszą. Zazdroszczę tej, co dziś rano mną była.
Ja, starcze leniwy, dzisiaj odrobić chcę całą pańszczyznę, a odrobiwszy całą, żyć szczęśliwy, z drogą małżonką. Całą ci ojczyznę włożę na barki, a gdy będziesz dźwigał rzeczy i ludzi, to ja się zakopię w zamku spokojny.
Niechby mi dościgał sad owocowy, niechbym małe chłopie, dzieciątko moje, na rękach kołysał. O to się modlę. Ty mi zaś co roku z tronu do chaty listy będziesz pisał. Niechaj raz na rok spadnie mi z obłoku biały gołąbek i pod skrzydełkami przyniesie powieść pełną tych wielkości, co budzą uśmiech i sen pod lipami. Dają smaczniejszy, król mi pozazdrości, żona i dziecka, i lipy, i chłodu, i snów pod lipą, i złotego miodu. Żegnaj mi, żegnaj, nim słońce zaświeci. Będę w stolicy. Hop, hop, na koń dzieci.